No i dupa, i cię w tym momencie policja trzyma za jaja. Jest taki pan kierowniczek, z grzeczności kurwa wymarzę jego imię i nazwisko. Jak wyjdzie pan komendant główny i powie, że jest inaczej.
Nie.
Liczą się tabelki, statystyka. Dzisiaj mam na to doskonały przykład, ponieważ jeden policjant z KWP Szczecin wysłał mi tabelkę ze swojego podwórka, gdzie jakiś kierownik czy jakiś inny kierownik jednostki spuszcza się nad tabelkami. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Jedna część patologii mandatowych i tego, jak wymusza się na policjantach wystawianie mandatu społeczeństwu, już nagrałem. Dzisiaj przyszła pora na film drugi, a jest ku temu doskonała okazja, ponieważ jeden policjant z KWP Szczecin przysłał mi ze swojej jednostki właśnie taką tabelkę,
Ja, kurwa, widzicie, co ja mam, kurwa?
więc będę mógł wam ją przeanalizować, jak te wszystkie łby sobie tam myślą i spuszczają się nad tymi wynikami i tymi, co jest dla nich niby ważne, a tak naprawdę w skali bezpieczeństwa społeczeństwa nie jest ważne w ogóle.
To choroszczy.
Dobra, bez trzech mandatów mi nie wraca. Ja jestem zainspirowany tutaj tekstem, który bardzo często padał, szczególnie na OPP, bo dzisiaj będę się głównie opierać na WRD i na OPP, czyli na tych dwóch takich no najsilniej prowadzonych mandatowo częściach policji, czyli oddziałach prewencji policji i WRD, bo tam uświadczycie tych mandatów dla społeczeństwa najwięcej. Czym to jest podyktowane? Nie wiem, czym do końca to jest podyktowane.
Nie wiem.
Myślę, że tutaj taki wymiar finansowy gdzieś tam istnieje, ale myślę, że bardziej chodzi tu o jakieś chore ambicje przełożonych, które gdzieś tam istnieją i każdy chce się wykazać przełożonemu wyższemu rzędem, że przyniósł więcej mandatów, a nie mniej. A o czym już mówiłem wcześniej, nie ma to żadnego absolutnie przełożenia na bezpieczeństwo społeczeństwa. Możecie wrócić sobie do mojego filmu. Dlaczego mówię o OPP?
Dlaczego?
Bardzo często padał taki tekst, jak się wysiadało z wózka. Akurat mnie to jakoś bardzo nie dotyczyło, bo ja miałem w miarę fajnego dowódcę, ale gdzieś tam od chłopaków słyszałem, a tam bez dwóch mandatów, bez trzech mandatów mi nie wracaj. <laughs> Natomiast czego doświadczyłem na OPP i czego byłem świadkiem, to wspominałem o tym pobieżnie w zeszłym filmie. Tutaj tak, z jednej strony bardzo chcemy mieć mandaty, ale pouczenia są absolutnie nierespektowane, <laughs> chyba że ktoś odmawia przyjęcia mandatu. Tutaj absolutnie nie chcę nikomu dawać jakichś protipów, jak to wygląda, bo jeżeli traficie na konkretnego gliniarza, to wszystko będzie sztywniutko, ale ja trafiłem na gliniarza, który nie był konkretny, z którym byłem w patrolu, ja wtedy byłem bardzo młodym funkcjonariuszem policji i po prostu no, za bardzo bałem się odezwać gdzieś tam koledze starszemu stopniem. Byliśmy wtedy na Rybniku, pamiętam, szliśmy i chcieliśmy wystawić komuś tam mandaty karne.
Ktoś nie przyjął mandatu, to było za spożywanie i ten chłop mi mówi temu panu, jak nie przyjmiesz, to kierujemy wniosek o ukaranie do sądu. On mówi, dobra, to nie przyjmuję, to tam se pisz wniosek o ukaranie do sądu. On mówi, dobrze, no to w takim razie przyjdzie ci pocztą tam wezwanie. On się pyta, no dobra, no ale na kiedy to wezwanie? No tam przyjdzie ci pocztą, na kiedy, ja nie wiem, na kiedy tam sobie ustalą policjanci. Ja tak mówię, kurwa, no nie tak nas uczyli na szkole, nie? A gdzie jest pouczenie osoby, wobec której jest uzasadniona podstawa do skierowania przeciwko niej wniosku o ukaranie? Gdzie jest wezwanie na jakąś godzinę, gdzie jest telefon do dyżurnego, żeby ustalić właśnie tą datę, godzinę?
O, jaki ty kurwa mądry jesteś.
Mówię, whatever, może no nie wiem, może mnie źle uczyli na szkole, bo wiecie, szkoła szkołą, a praktyka praktyką. A tak w ogóle to zapraszam was na mojego Twitcha, ponieważ założyłem Twitcha, przenoszę moje streamy gier właśnie na Twitcha, więc zostawcie tam obserwację i zostańcie też na jakiegoś fajnego streama z gier, bo zajmuję się głównie grami związanymi ze służbami, omawiam je pod kątem właśnie policji i tego, czy jest to zgodne z prawdą. No właśnie nie, bo <laughs> ten pan sobie poszedł, ja tak mówię, no dobra, no to jak to rozpisujemy, co robimy? To co, idziemy pisać notatkę? Młody, jaką tam notatkę, pierdol tą notatkę, wpisz normalnie, że go <laughs> pouczyliśmy i tyle. Rozumiecie, w jakim to niepoważnym świetle stawia instytucję, że mówicie chłopu, tam go straszycie, że dostanie wniosek o ukaranie, on nie przyjął tego mandatu, więc teraz czeka, że coś dostanie i ostatecznie tak. Albo policjanci to olali, tak może sobie pomyśleć, albo instytucja działa tak niesprawnie, że nie potrafili mu wysłać wezwania. Co jest prawdą. O co chodzi? Z tym bez trzech mandatów mi nie wracaj. Było tak u chłopaków bardzo często, że dosłownie tak dowódca mówił, że wypierdalaj z wozu, masz przynieść 3 mandaty i tyle. I ja osobiście nie byłem o to ciśnięty gdzieś tam przez przełożonych, jak byłem na OPP, bo ja to miałem w dupie, ja byłem na adaptacji, ja wiedziałem, że ja stamtąd za 2 miesiące wrócę i ja nie musiałem, ale miałem takiego, pamiętam, ziomka, który miał dosłownie, nie wiem, miesiąc więcej służby ode mnie, czy 3 tygodnie, latał jak popierdolony, pamiętam, byliśmy wtedy w Zabrzu, zaglądał za każdy kąt, ktoś dosłownie, nie wiem, przeszedł na czerwonym, wyrzucił śmieci na ulicę, czy niedopałek, latał za nim, akurat ten niedopałek to mnie wkurwiał. Latał i tam jakikolwiek mandat, byleby tylko przyjął. 20 zł może być, no nie za wszystkie wykroczenia da się wystawić 20 zł, no tak naprawdę za bardzo małą ilość, ale nie wiem, to 50 zł, no cokolwiek, byleby tylko chłop przyjął <laughs> mandat, żeby się pochwalić, że dało się wystawić jakiś tam mandat. Ogarnijcie to, że był chłop na OPP, nie będę mówić na której kompanii, który potrafił wystawić bloczek mandatowy za jedną służbę, 20 mandatów za jedną służbę, licząc, że na ZOMO to nie jest taka normalna służba jak na, powiedzmy, komisariacie, że jak sobie zbierzesz, ty się postarasz, to masz tak naprawdę tak rzeczowo 7 gdzieś godzin 20 minut patrolu, licząc z odprawą i z rozliczeniem. Tylko tak, na przykład dzisiaj masz powiedzmy służbę w Zabrzu, ale jesteś z Katowic, więc musisz się odprawić u siebie na OPP, na kompanii, potem jedziesz do Zabrza na przykład na pierwszy komisariat, tam się odprawiasz, do służby masz drugą odprawę, potem sobie tam jeździsz, czy co tam robisz, nie wiem, i potem wracasz na odprawę do Zabrza, a potem wracasz na OPP się rozliczyć i musisz się zmieścić na przykład 14:22. Także takiego realnego patrolu ci zostaje z 5 godzin.
N5, I 6.
No to on powiedzmy w te 5 godzin potrafił wypierdolić 20 mandatów. To jest jeden mandat na 15 minut. <laughs> Ogarniacie to? Wiadomo, że to nie codziennie. Już nie chcę tutaj jakby wchodzić w moralny aspekt tego, co ci ludzie robili, ale ogarnijcie, do jakiego stanu trzeba doprowadzić policjanta, żeby był tak zesrany, żeby się dał tak trzymać pod butem. Sprawa druga, jeżeli chodzi o WRD, to zmusza się policjantów tak na dobrą sprawę do fałszowania dokumentacji, jak dla mnie. No bo teraz tak, żeby się pochwalić i żeby było wszystko tak, jak powinno być, czyli C, no to mierzenie prędkości powinno się odbywać w miejscach, gdzie jest to zagrożone, gdzie przekraczanie prędkości stwarza jakieś realne zagrożenie, czyli na przykład takim najbardziej prozaicznym przykładem, czy w ogóle właśnie takim miejscem, gdzie można by było mierzyć prędkość i miałoby to sens, jest mierzenie prędkości przy przejściach dla pieszych, tak? No bo taki pędzący samochód może zabić pieszego, na przykład potrącić go tam, whatever, zrobić mu jakąś krzywdę. No więc, ale zapewne wiecie, że zdarza się to w różnych losowych miejscach, na przykład kurwa w lesie, <laughs> albo na przykład na jakiejś bardzo długiej trasie, gdzie nie ma w ogóle przejść dla pieszych, no i tam już to ryzyko w ogóle spowodowania jakiegoś wypadku, czy kolizji, czy cokolwiek, nawet jeżeli przekraczamy prędkość, jest minimalne, na przykład w Olkuszu, ale już nie mówię, że w samym Olkuszu, bo tam faktycznie można przydzwonić, ale już na przykład za Olkuszem tam też łapią często, gdzie leci się po prostu po prostej linii, aż chyba do Krzykawy. Zerowe tam <laughs> jest tak naprawdę jakieś niebezpieczeństwo, no ale tam stoją, bo tam się jest łatwo rozpędzić. Więc tutaj nie chodzi o jakby wyeliminowanie zagrożenia i wyeliminowanie problemu, tylko chodzi o to, żeby napierdolić jak najwięcej kwitów. Ogarnijcie to, że właśnie dlatego, żeby to się wszystko zgadzało w dokumentacji, to policjanci sobie wpisują, że na przykład, nie wiem, kontrolują was na DTS-ce w Katowicach, ale wpisują, <laughs> pomimo tego, że skontrolowali was na DTS-ce, wpisują do notatnika, że skontrolowali was w rejonie przejścia dla pieszych. Wiecie, o co chodzi. Albo gdziekolwiek indziej w Katowicach, czy w jakimkolwiek innym mieście aglomeracji, pierdolnęli was tam jakimś radarem, czy czymś tam, ja się nie znam na drogówce. Ale to jest na zasadzie odbicia wiązki laseru najczęściej. Skontrolowali was, na przykład na ulicy, nie wiem, A wychodzi na to, że tam nie ma przejścia w ogóle, <laughs> ale jest to udokumentowane, że tam jest przejście. Nie wiem, czy ogarniacie ten level abstrakcji, bo to już jest level abstrakcji policja, to nie jest level abstrakcji normalna rzecz. No więc oczywiście to nie jest jedyny absurd, który funkcjonuje w wydziałach ruchu drogowego, tylko że wiecie, to jakby gówno płynie z góry. I problem jest taki, że policjanci, no nie każdy sobie może pozwolić na to, co ja sobie mogę pozwolić, że mówię o tym głośno, bo już po pierwsze nie jestem policjantem, po drugie nie narzekam i mam z czego żyć ogólnie, ale ludzie się boją mówić o takich rzeczach i policjanci robią to, co im każe góra, bo ludzie, wiecie, no ja jestem w uprzywilejowanej, tak, jestem w tak kurewsko uprzywilejowanej sytuacji, że ja sobie mogę tak do was mówić. Oczywiście standardowo się wszystkiego wyprą, jak to gdzieś tam dojdzie do mediów, to nawet się nie spodziewajcie, że będzie inaczej. Zresztą mówiłem, że tak będzie w moim pierwszym filmie, że jak zacznę o czym mówić, to zaraz się ktoś wyprze. No i tak oczywiście było, miałem rację. No, ale ja jestem w mega uprzywilejowanej sytuacji, bo tak, ja mam tylko dziewczynę, Ja mam swoje mieszkanie, nie mam, na utrzymaniu mam kota i gdzieś sobie wyjdziemy czasami z moją dziewczyną. Nie mam dzieci, nie mam jakiegoś ogniska domowego. Całe siano, które mam, jest dla mnie i ewentualnie dla mojej dziewczyny. Nie mam jakichś zobowiązań tak naprawdę oprócz kredytu. Nagrywam sobie jakieś tam rzeczy, studiuję sobie, płacę sobie tylko za studia, to jest moje jedyne zobowiązanie, jakie mam i tyle. Ale ludzie mają dzieci, ludzie mają żony, ludzie mają kredyty, matki chore, ojców, rodzeństwo, którym się trzeba zająć. Mówię o policjantach i tutaj ich się już łatwo trzyma za jaja. Wiecie, to są normalni ludzie ci policjanci, którzy to robią i oni to muszą robić, bo teraz tak, jesteście takim młodym chłopakiem, który sobie poszedł do policji dla jakichś tam ideałów, powiedzmy. No i dobra, no ale zaraz ci się przydarzyło dziecko, jak tam poszedłeś do tej policji. Wiecie, te pierwsze 3 lata to jest taki wyidealizowany obraz policji w twojej głowie, że nawet jeżeli coś zauważasz, że jest nie halo, to próbujesz sobie to jakoś racjonalizować. Przydarzyło mi się dziecko, jedno, drugie, potem się hajtnąłem.
Jesteś pojebany!
Kurwa, wjebałem się w kredyt. Jeszcze te 2 lata przecierpię w policji, już widzę, że jest coś nie tak. Nagle się budzisz, dobra, jest 5 lat, już 5 lat jestem w służbie, okej, no to słuchaj, bo mam tam jakąś fajną opcję na robotę, albo kurwa, jak nie teraz, jak teraz się nie przebranżowię, nie pójdę na inne studia, to już potem będzie chuj, ale jeszcze chwilę poczekam, jeszcze chwilę poczekam, nagle budzisz się, masz 35 lat, od 10 lat jesteś policjantem, nie umiesz robić już nic innego w życiu, najlepsze lata już masz prawie za sobą, no i dupa, i cię w tym momencie policja trzyma za jaja i cokolwiek ci nie powiedzą, jak ty masz dwójkę dzieci czy trójkę dzieci, na przykład jeszcze twoja kobieta, załóżmy, nie pracuje, bo jej nie pozwala stan zdrowia, czy musi się zająć dziećmi, albo na przykład masz chorych rodziców, musisz się nimi zająć,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
to jak oni ci każą to robić, na przykład wpisywać jakieś pierdoły do notatnika, że kontrolujesz kurwa ludzi w okolicach przejścia, a nigdy tam nie byłeś nawet, ale żeby się zgadzało w dokumentacji, bo tak ci kazał jakiś kierowniczek czy naczelnik, no to musisz to robić, no sorry. Dokładnie takie samo ciśnienie jak w OPP albo i gorsze jest na mandaty w ruchu drogowym. I jak mi ktoś powie, kurwa, że tak nie jest, to po prostu kłamie, a jak usłyszycie, że jakiś, nie wiem, pan z napierdolonymi gwiazdkami na pagonie, czy tam jakimiś innymi belkami i szlaczkami, powie wam, że tak nie jest, to was kurwa okłamuje po prostu, no. Ja po prostu czekam, aż więcej młodych policjantów pierdolnie kwitem i wam powie, że to jest prawda, no bo na razie to wy sobie tak możecie mnie słuchać, a to wcale nie musicie mi wierzyć, przecież to jest tylko jeden jakiś tam bagiet, sobie służył 7 lat w policji i mogę sobie pierdolić głupoty tak naprawdę. No mogę was okłamywać, mogę was okłamywać przecież. Nie byłem nigdy taką parówą, żeby gdzieś tam chodzić, kogoś nagrywać, czy robić zdjęcia, kurwa, na jednostce i teraz tutaj wywlekać brudy, bo też, tak jak mówię, nie jestem jakimś frajerem. Ale teraz żałuję, <laughs> szczerze mówiąc. Na szczęście takiego negatywnego kontentu mam pełno, więc jeszcze sobie posłuchacie o różnych rzeczach. Musimy najpierw dokończyć historię o mandatach, bo następny odcinek myślę, że będzie hitowy, jak wam poopowiadam, co się odpierdalało w czasach COVID-u i jak wtedy walili w chuja na różnych rzeczach. Ale wracając do tej wesołej tabeleczki, którą wysłał mi kolega z KWP Szczecin. Jak sobie tutaj widzimy, mamy taką fajną tabelkę zrobioną najprawdopodobniej w Excelu, co jest w ogóle, chociaż nie, to chyba nawet nie jest w Excelu. To jest w ogóle dziwne, że taki człowiek, który to wymyślił, potrafi obsługiwać pakiet Office i jego zdolności intelektualne mu na to pozwalają. No coś dziwnego, ale Takie się rzeczy zdarzają. Radziecka medycyna zna takie przypadki. Radziecka specjalnie użyta, bo oni mają radzieckie, kurwa dalej radziecki komunistyczny <laughs> sposób myślenia. Pozwólcie, że rozszyfruję dla was tą tabelkę. Wisi sobie ta tabelka. Ten policjant, który mi to mówił, mówił mi, że ona wisiała normalnie gdzieś tam w miejscu, gdzie przyjmowali petentów, więc to już jest w ogóle hit, że te wszystkie nazwiska i imiona policjantów wisiały sobie w miejscu, gdzie każdy sobie mógł zobaczyć, kto tam robi w ogniwie. Ale chuj, no to jakby imię, nazwisko to nawet jeszcze nie są dane wrażliwe, jebać to. Zresztą zwykłymi policjantami to się nikt nigdy nie przejmuje. Ogarnijcie to, wybrane wyniki policjantów OPI. To jest tak jakby, kurwa, to był jakiś konkurs, tak to brzmi, ale taką nomenklaturą się naprawdę te parówy posługują. Więc wybrane wyniki policjantów OPI za pierwszy kwartał 2018 roku. Więc taki pan kierowniczek z grzeczności, kurwa, wymaże jego imię i nazwisko. No policjantów to wiadomo, bo policjanci pierwszej linii zawsze będą mieli u mnie szacunek, więc nie będę im tutaj absolutnie odbierał niczego. Zobaczcie to, jakie to jest skurwysyństwo. To jest tak, sprawcy przestępstw, poszukiwani, MI, czyli meldunki informacyjne, legitymowani, pouczenia z 51, 58, 140, 142, to są artykuły z kodeksu wykroczeń, 143, 145, 43 prim z UWTPA, czyli spożywanie, MKK, czyli mandat karny kredytowany 51, 58, 140, 142, 143, 145, 43 prim i najlepsze jest na koniec, dni kurwa L4. Więc jeżeli sobie gnoju jebany wymyśliłeś iść na L4, złamać se kurwa palca, albo żeby twoje dziecko było chore, albo nie wiem, mieć srakę, czym cokolwiek, to będziesz tutaj wytłuszczony kurwa, na czerwono miał, że miałeś najwięcej, ty chuju, ty schorowany skurwysynu, jak śmiesz.
Zajebie was, kurwy!
Rozumiecie to? Rozumiecie, jaki to jest po prostu poziom? Ale się wkurwiłem w tym odcinku, no w żadnym się chyba tak nie wkurwiłem. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, co o tym sądzicie, dla mnie to jest jakaś abstrakcja. Więc tak, na wszystko sobie znajdują właśnie taką tabeleczkę, gdzie sobie podejrzewam, potem walą pod to konia ci wszyscy decydenci, czy tam no, decydenci to tam w ogóle podejrzewam, że już robią gorsze <laughs> rzeczy, ale no tacy właśnie kierowniczkowie jacyś tam z jakichś komisariacików, czy tam komend. To są, ja tak zdrabniam, bo to są mali ludzie dla mnie, no to jest chore, żeby w ogóle w czymś takim kurwa uczestniczyć, ale tak to wygląda, więc moi drodzy, jak widzicie, wasze bezpieczeństwo, czy moje bezpieczeństwo, czy bezpieczeństwo twojego starego pijanego na plecach nie ma absolutnie kurwa żadnego znaczenia. Jak wyjdzie pan komendant główny i powie, że jest inaczej, czy jakikolwiek inny komendant, Przypominam tylko, co pan komendant główny kiedyś powiedział na odprawie rocznej w Katowicach.
<laughs> To jest w ogóle beka jak chuj. Aha, w ogóle apel do wszystkich policjantów. Jeżeli wy będziecie mieli gdzieś na przykład takie coś, jakieś foty od siebie z jednostki, czy jakiś ciekawy temat dla mnie z jakimś mobbingiem związany, czy z jakimś właśnie patologią taką statystyczną, to dawajcie mi znać na priwa. Najlepiej mailowo albo Instagramem, ewentualnie na Facebooku raczej mi nie wysyłajcie, bo ja bardzo rzadko wchodzę na DM-y na Facebooku. Także policjantów wszystkich zapraszam, możemy rozmawiać na taki temat. Pełna anonimowość z mojej strony, udostępnię dokładnie tyle informacji, ile wy będziecie chcieli. Już w ostatnim odcinku zamieściłem, ale to nie może zginąć. Ja to będę cyklicznie wrzucać, żeby ktoś w końcu do niego <laughs> napisał, żeby on się odniósł do tych słów w porównaniu do tego, co ja mówię do was teraz. A przypominam, że pan komendant wywodzi się z mojego garnizonu śląskiego, więc no, będę to wrzucać, <laughs> dopóki ktoś się za to nie weźmie po prostu, bo to jest hit, że ten człowiek coś takiego powiedział. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja jeszcze raz zapraszam na mojego Twitcha, zapraszam również na mojego Patronite'a, gdzie możecie wesprzeć moją twórczość. No jeżeli... Dobra, no to tyle. Zapraszam na Instagrama, TikToka, trzymajcie się i hej.